Cześć, ja jestem Rejwek i witam cię na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Amonga, więc zapraszam. Jesteśmy w pierwszej gierce, no i jestem impostorem. Dobra, standardowo możemy zacząć od wywalenia śmieci. Okej, zrobiliśmy kabelki, patrzymy admina teraz. Tutaj jest upper engine, lower... Ciało.
Gdzie? Znaczy dobra.
Tak?
Nie.
Wojtek nie... Wugosik nie żyje. Więc tak, S piszemy gdzie ciało.
Gdzie ciało?
Według mnie powinniśmy to zrobić tak, tak to możesz wyciąć, że...
Pink Clear zrobił zadanie w Shieldsach obok elektryka.
Ej, e...
Ja byłem w elektryku z niebieskim, ciemnym i z tobą, okrutnik.
Ze mną byłeś, ze mną byłeś, ja.
I to ch- jeszcze byliśmy z, z Wgosikiem.
Ja admin skończyłem.
No dobra, to oni co to? Ja na kam.
Na kamerze byli.
No to skip, bo nie mamy dowodów chyba. Skip.
Selfie dla mnie, ale dobra.
Skip, skip. Nie osądzajmy,
Ja polecam.
No nie ma na nikogo zawodów, więc...
bo sk- teraz... No, no, teraz jest dużo, więc...
Wiem, no to nie...
Yy, nie polecam wywalać bezpodstawnie, bo jeszcze mogą nam się przydać crewmate'i.
Nie, sam jest normalnie.
Pyza. Dobra.
Zastanawiam się, czemu brązowy i chyba Haribo głosowali na starego, chociaż było na niego zbytnio dowodów. Dobra, Medbay mam skana, ale no oczywiście nie zrobię skana. Cudem, że robi. O, szedł, więc idziemy zrobić reaktor. Wimera chciałbym zabić, to, to byłoby dobrze. Zresztą idziemy do... Chciałem tutaj podbiec. Dawaj, zabij okrutnika, zabij okrutnika. Weź. Czy włączony? Cech.
Tak?
O, to nikt z nas, więc...
Nikt z nas. E, tak, ja chciałem
Znaczy,
Brązowy.
tylko skarżyć, że Harry, bo byłem z nim w adminie, nagle mi się drzwi zamknęły przed nosem i na
nikt z nas.
Czarny węd.
szczęście uciekłem.
Ale to wiesz, nie można te...
Ale...
Nie można oskarżać! <laughs> Wim?
Czarny wentem?
Czarny wentował podobno.
Ta.
To ja bym zrobił tak, że go
Dobra.
Dobra, y, jest, ale, ale też ja bym powiedział też tak, że ten brązowy
wywalić, zaufać mu. Ej.
Ja mu ufam na razie.
jest sas bardzo, bo on nie zrobił żadnego zadania, odkąd był start gry.
No.
Poszedł do admina i siedział ciągle przy, tych, przy tym rozkładzie pokoi. Więc mi się wydaje, że to jest y, brązowy i y, kto tam mu się zgadza od razu?
A. Haribo. Mnie zamknął w, w
Nie,
No.
adminie.
nie i, y, i stary.
Mnie za...
Według mnie jest stary i brązowy.
Ale no.
Znaczy, no niebieski i brązowy po prostu.
Czarny węd.
Mhm.
No, no jak, jak nie będzie, no to a ten.
Dobra.
A
E, ja bym... Zobaczcie. E, z tego gdzieś... Co?
O nie.
Ja bym te, teraz, teraz wywalił brązowego i będziemy mieli jednego impostora na pewno z głowy.
Granat. Tak, granat.
A, dobra.
No, dobra, brązowy.
No to... To...
Brązowy. No kurde.
Emergency.
<laughs> Went! Went!
Dobra, myślę, że możemy zrobić tak, bo oni chcą zwołać emergency, to walniemy reaktor.
<laughs>
Reaktor. Oni chcą wywalić brązowego bezpodstawnie, więc trzeba zabić kogoś, tylko nie brązowego, żeby myśleli, że to jest brązowy. Okej, kafeterię zamknijmy. Ty, dobra, oni wywalam teraz brązowego na pewno. Tak.
No to w takim razie brązowy.
No więc po prostu e, wywalamy brązowy. E, brązowy.
Okej.
Bo wywalił cza, czarnego.
Ja, dobra.
Okej.
Nie.
To na brązowego, tak.
Był. Tak, to na brązowego, bo po prostu
Wywalił bez sensu czarnego.
no bezpodstawnie wywalił pyzę.
Chociaż on w ogóle nie wentował brązowego.
No.
Bo nie był zdalny, znaczy zdolny.
Impostor to Jewut, ta na pewno. Mhm.
No. <laughs>
To wywalamy brązowego. Ja. Tak, ty. To impostor. Głosuj. Już, no.
Nie, nie jestem z nim. No ja zagłosowałem już.
Dobra. Wygłosowane. Jeden impostor z głowy pewnie.
Uwaga.
Co?
Was not! No co za debil!
Co jest?
No co za debil w takim razie?
Aha, dobra.
Czemu on w takim razie...
To jest... Y...
Dobra, czyli wygląda na to, że...
To jesteś ty.
Czemu znowu?
To jesteś ty, Wimer. To jesteś ty, Wimer, na sto procent.
Czemu? Brązowy powiedział, że ja nie jestem. I on też nie był.
Jesteś.
Że jestem.
Powiedział, że...
Brązowy to jest po prostu troll.
Ta, to był troll, no.
Granat na sto procent. Dobra. Ufam mu.
Ale jak dla mnie to jesteś ty, Wimer, bo idealnie stanąłeś ten i od razu się zamknęły drzwi za tobą.
No.
No magia. Stanąłeś, żeby wybrać y, czerwonego.
Na kogo głosujemy?
Nie, ja przechodziłem z, z tego do
Nas y, starego.
Na kogo?
storage'a i ten.
No, no i stanąłeś przy adminie.
Na sta z całego.
Stanąłeś przy adminie, a nagle się drzwi zamykają i idziesz dalej.
Ja nie stanąłem tam w ogóle.
Stanąłeś! Stanąłeś! Zrobiłeś przerwę przy
No to jak stanąłem,
Jak to nie
adminie.
to nic nie zrobię.
stary, to Wimer. Jak stary, to nie wiem.
Dobrze, możecie mnie... No.
Był.
Dobra, był.
Dobra, Wimer.
Dobra.
Wimer. Wimer jest.
Możecie sobie mnie wygłosować.
Musi być Wimer. Te- Teraz ja nie umiem grać zbytnio impostorem i przez to, że teraz... Przez to, że zostałem sam, będzie słabo, bo ja chyba tego nie ugram. No ale spróbujemy. Wiemy Electricala, bo widziałem, że on tam jest. Wchodzimy do medbaya, sprawdzamy, że nikogo nie ma. I wybiegamy prawidłowo. Wiem, że ktoś jest na kamerkach. Biegamy na kamerki, killujemy i się wentujemy.
Czemu znowu?
Zamykasz drzwi, Wimer. Zamykasz drzwi, Wimer.
Pamiętajcie, że jak wywalicie teraz crewmate'a, to z automatu przegrywacie.
To jeszcze jeden kill. Nie, to jeszcze jeden kill jest.
Nie, bo wtedy y, wystarczy, że impostor zrobi re reaktora i po prostu go rozwali.
Tak.
Nie ja.
To kto w takim razie? To jest Wimer?
Moim zdaniem ty jesteś okrutnik, bo oskarżasz mnie bezpodstawnie. Ja nie jestem.
No kurde, jak ty za, jak ty żeś stoisz? Ty
Na
Chyba to jest
stoisz tam,
jasno-niebieskiego?
Wimer w takim razie.
nie, normalnie i nagle ci się za, zasłoną drzwi, nagle ci się, ale czekaj, czekaj, najpierw yy, ty tam sobie stoisz i ci się nagle drzwi zamykają za tobą.
Czekaj, różowy, różowy oskarża.
Nie? I pot, a, a potem twierdzisz, że się nawet nie, że nawet nie stanąłeś, więc
No. No i teraz walcie różowego, proszę was.
no i dobra, no i fajnie.
Dobra, easy win. Easy win. Jak będzie tu jeden, to ja szybko walę reaktor. Albo nie, oni nie chcą na razie zgłaszać emergency. Ale to tak czy tak walniemy reaktor. dwadzieścia sekund w takim razie. No i na spokojnie chyba dam radę zabić. Chociaż duży jest ten cooldown, ale raczej wygrywamy to.
Pyk. Zamykamy baterię i na luzie wygrywamy to. Ez.
Coś tak czułem.
Mówiłem.
Nie wiem.
Daliście się zrobić tak w bambuko.
Mówiłeś, że
On
Po prostu.
różowego, a nie mnie.
nic nie mówił, on tylko się pytał na kogo.
Nie, ale po prostu mówiłem, że jak mi zwalicie crewmate'a, dostanę jeden.
A ty w ogóle widziałeś mnie wentującego.
Co?
Ja cię nie widziałem w ogóle.
W elektryku.
No właśnie, Ma- Marcin.
W elektryku ja, wy, ja wychodziłem z elektryka, a ty właśnie widziałeś, jak wentuję.
Ja cię nie widziałem. Kiedy?
No, yy, właśnie był diskus yy, i ja właśnie byłem pewny, że już po mnie, a się okazało, że ty w ogóle nie tego nie zauważyłeś.
Ja cię w ogóle nie zauważyłem.
No z elek- ty wszedłeś do elektryka i jak mnie zobaczyłeś, to się od razu cofnąłeś. Ja byłem pewny, że ty wiesz, że ja zwentowałem.
Ja cię nie widziałem, że zwentowałeś, tylko po prostu tam stałeś.
To nieźle. Dobra. Easy gierka.